Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj miałem niepowtarzalną szansę wpisać się do osiemnastki meczowej po raz pierwszy w Ekstraklasie, ale jak popatrzyłem, ile mam lat, to już niestety się nie wpisałem i to osiemnaste miejsce zajmuje Kuba Bąk, to pewno będzie jego pierwszy wyjazd.
Przynieś aparat.
siedemnastoletni zawodnik. Myślę, że zasłużył i wykorzystał szansę, która się stworzyła, a dlatego tak jest, że Maciek Korzym jest chory, Tomek Lisowski, zapisy kontraktowe w jego kontrakcie z przejściem do Widzewa mówią o tym, że nie może zagrać oficjalnych, w żadnych oficjalnych zawodach przeciwko byłemu klubowi. Nikola, wiadomo, jest na testach poza klubem. W związku z tym w osiemnastce meczowej Hernani, Aleksander Wukowicz, Paweł Golański, Sander Kuri, Vlastimir Jovanowicz, Kamil Kuzera, Jacek Markiewicz, Edi Andradina, Paweł Stano, Jakub Bąk, Grzegorz Lech, Andrzej Niedzielan, Dawid Janczyk, Paweł Sobolewski, Maciej Tataj, Zbigniew Małkowski, Piotr Malarczyk, Krzysztof Pilarz. Zawodnicy, którzy z nami trenują, Paweł Mech zagrał w meczu Młodej Ekstraklasy, Artur Cebula również i to jest nasza cała kadra. Wiem, że jest nas mało, wiem, że są pewne utrudnienia, ale myślę, że nie o ilość chodzi, tylko o jakość. Powinniśmy sobie poradzić w każdym meczu tą, tą grupą zawodników, który, których mamy. Potrzeba nam jest troszeczkę teraz spokoju. Myślę, że ten spokój do meczu będziemy mieli. Niepotrzebne nam są burze w drużynie i wojny i zachwiania tego, co żeśmy wypracowali. Wiemy, jakie, o jakie cele walczymy i cały czas jest szansa po remisie z Zagłębiem walczyć o te miejsca powyżej, którego się znajdujemy. Wszystko w naszych nogach i głowach i myślę, że zespół zrobi wszystko, żeby, żeby powalczyć w tych wszystkich spotkaniach przed przerwą na reprezentację o zwycięstwo. Dziękuję bardzo.
Możemy prosić o pytania.
Panie trenerze, a przyzna pan, że ten zapis chyba Lisowskiego taki trochę mało fortunny. Zwłaszcza, że to jest transfer definitywny do, do Korony.
No pewno tak, pewno tak. Chce mnie pan pociągnąć za język, ale odpowiedź już chyba pan sam udzielił, że zapis jest rzeczywiście niefortunny i stosuje się taki zapis przy wypożyczaniach zawodników. No ale to już jest za nami. Ja już od wtorku o tym się dowiedziałem i już y, przeszły mi nerwy.
A te problemy kadrowe to pana dość szybko tak dopadły, bo już w drugiej kolejce.
No, niby wszystko wyglądało dobrze, że się wszystko dobrze układa. No i jak to zwykle bywa, cisza przed burzą i coś się wydarzyło. Ale musimy sobie poradzić. No, no, pewnych, pewnych przypadków się nie przewidzi, ale yy, liczę na to, że nie będzie gorzej, bo myślę, że w meczu z Widzewem sobie poradzimy. Natomiast jeżeli rzeczywiście będziemy mieli jakieś ubytki, to może się zdarzyć, że pojedziemy w trzynastu czy w czternastu na mecz. Ale tak jak mówię, gra się w jedenastu i robi się trzy zmiany, więc jeszcze na razie jest bezpiecznie.
Kuba Bąk jest gotowy tak mentalnie, żeby być może zadebiutować, jak będzie potrzeba?
Wielokrotnie było tak w życiu i w piłce nożnej, że ktoś wykorzystał szansę yy, przez czyjeś niepowodzenie, że ktoś zachorował, wypadł, miał kontuzję czy kartki i w takim momencie tak, Kuba zrobił duży postęp yy, wśród yy, z tych wszystkich młodych zawodników. Myślę, że ofensywnie wygląda to bardzo dobrze, natomiast musi pracować w defensywie, ale jest to dla niego szansa i ja myślę, że po to go wziąłem, mogłem wziąć siedemnastu. Po to go wziąłem, że widzę możliwość i nie boję się go wpuścić w meczu ligowym. Dlaczego? Jak będzie taka potrzeba, to tak.
A czy Dawid Janczyk jest gotowy do wystąpienia w pierwszej jedenastce?
Mm, tak, tylko na ile? Na ile minut? To jest pytanie najważniejsze. Na razie spokojnie podchodzimy do sprawy, ale musi zawodnik przede wszystkim poznać sposób, on w piłkę umie grać indywidualnie, musi poznać sposób naszej gry i po to też między innymi jedzie, żeby ewentualnie być do dyspozycji mojej, ale po to, żeby zobaczył od środka, jak ten zespół wygląda i jak się tutaj gra. On na pewno umiejętności piłkarskie indywidualne posiada, natomiast fizycznie jeszcze trochę mu tego brakuje.
A panie trenerze, sytuacja z Nikolą, jaki to jest w tej chwili?
Nie, już, ja już praktycznie skończyłem temat z Nikolą. Ja nie będę do tego wracał, ponieważ skoro jest takie postanowienie, to postanowiliśmy po, po męsku. Jeżeli ktoś w takim momencie opuszcza zespół, to znaczy, że zamknął za sobą drzwi i ja tych drzwi otwierać nie zamierzam.
Ale sygnału żadnego nie dał.
Ja nie mam kontaktu z zawodnikiem. W poniedziałek próbowałem się dodzwonić, niestety nie, nie miałem kontaktu i ja już nie próbuję.
Panie trenerze, gdyby, przypuśćmy, nie wyszło nic z tego transferu, gdyby, nie wiem, przeprosił pana, czy jest taka możliwość, żeby wrócił do zespołu?
Ale ja się nie obraziłem, on mnie nie musi przepraszać. Przede wszystkim zawiódł swoich kolegów i zawiódł zespół. To jest sprawa najważniejsza. A co będzie dalej, to wszystko w gestii zarządu i ja nie będę tutaj zajmował stanowisko, stanowiska w jego sprawie. Wiążą go umowy, kontrakty, czy też nie wiążą i to jest poza mną.
Ale panie trenerze, gdyby wrócił, to widzi go jeszcze pan w zespole, czy nie?
Nie, ja już zakończyłem. Myślę, że Nikola zakończył współpracę ze mną, a nie ja z Nikolą. Chyba tak.
Po części można tak powiedzieć, bo ja jestem wychowankiem Łódzkiego Klubu Sportowego, a więc yy, grałem po tej drugiej stronie miasta i traktuję ten mecz troszkę bardziej szczególnie niż pozostałe, tym bardziej, że jest na, na stadionie rywala. Ale teraz jestem zawodnikiem Korony i jedziemy tam, jedziemy z Koroną po trzy punkty i zrobimy wszystko, żeby, żeby tak się stało.
Widzew chyba tak się nawet w miarę korzystnie tam, mimo porażki z Lechem, za, zaprezentował.
Przede wszystkim myślę, że pierwsza połowa tego meczu była dobra w wykonaniu Widzewa. Zagrali agresywnie, wysoko i tym chyba troszkę namieszali Lechowi. Natomiast my patrzymy na siebie, musimy grać tak jak nam na odprawie przedmeczowej powie trener i tutaj oczywiście z szacunkiem do przeciwnika, ale najważniejsza jest nasza gra i, i tak jak my będziemy wyglądać na boisku, tak później będzie końcowy wynik.
Ja mam pytanie do trenera Sasala. Panie trenerze, czy szykuje pan jakieś niespodzianki na mecz z Widzewem? Oczywiście jedna to na lewej stronie obrony. To jest, jak to będzie?
Na pewno jest kilka zmian w składzie w porównaniu z meczem z Zagłębiem, ale nie będę w tej chwili o tym dyskutował. Na pewno spróbujemy zespół ustawić optymalnie. Już widać praktycznie po, po, bo trenujemy prawie już dwa tygodnie tutaj w takich warunkach zbliżonych do, do tego, co nas czeka w meczu i widać, kto jest w takiej dyspozycji zawodników. Postaramy się optymalnie ten zespół ustawić na mecz z Widzewem.
Już pan wie, kto będzie grał na tej lewej obronie?
Ja wiem, a pan się pewno zastanawia i niestety nie udzielę panu odpowiedzi na ten temat.
No właśnie, jakie atuty ma Widzew i jak, jak pan myśli, co to rzeczywiście zagrali dobrze z, z, z Lechem? Czy to jest zespół, który można ograć również w, w Łodzi, bo przegraliśmy tutaj?
Ja nie mam jakiegoś wyjątkowego pecha, jeśli chodzi o mecze w Łodzi z drużyną Widzewa, przynajmniej z pierwszej ligi. Były to dobre widowiska, przeważnie. Raz się udało wygrać u siebie. To jest zespół groźny u siebie. Stadion jest mały, kameralny i, i, i głośny, bo to powoduje rzeczywiście, że jest, że jest tam głośno. No a zespół gra bardzo agresywnie, ma kilku zawodników klasowych i to jest kwestia ułożenia sobie gry. Ja patrzę na swój zespół i dzisiaj też robiliśmy takie ćwiczenia, które pozwolą na swobodne operowanie piłką, bo moi zawodnicy to potrafią. Jak się okazało w meczach z zespołami mocniejszymi, które grają w lidze europejskiej, spokojnie prowadzili sobie grę i utrzymywali się przy piłce i tego brakuje. Myślę, że to nie jest w nogach zawodników, bo te umiejętności są, ale przede wszystkim w głowach, tej pewności, której troszeczkę zabrakło w meczu z Zagłębiem. Natomiast jest tam paru groźnych zawodników i musimy na to wszystko uważać. Jest paru ofensywnych, grają bokami dość dobrze i trzeba uważać na Jest tam dwóch reprezentantów, yy, chyba dwóch tylko innych krajów, może jeszcze tam ktoś, ale chodzi mi o to, że trzeba uważać na przede wszystkim Sernasa, bo pamiętamy, że tutaj się znalazł w sytuacji u nas w meczu i to był wtedy dobry zawodnik. Rzeczywiście atut w postaci odejścia Marcina Robaka to, to coś tam stracili, ale ten zespół generalnie istnieje. My też praktycznie mamy też jedną stratę trochę na innej pozycji i gramy dalej.
Właśnie mam pytanie teraz do Zbyszka Małkowskiego. Zbyszek, yy, ta defensywa znowu będzie inaczej grała, to znaczy na pewno ktoś się pojawi nowy. Jak, jak na ciebie to wpływa? Czy, czy, czy nie masz jakichś takich obaw, jak ktoś tam zareaguje z prawej czy z lewej strony?
Raczej nie, bo na jesieni też nam praktycznie było mało tych meczy, gdzie graliśmy taką typową, stałą linią defensywy, także na tyle mamy doświadczonych zawodników i że jesteśmy w stanie sobie z tym problemem poradzić.
No właśnie, uważam, że to będzie taki mecz, bo Korona jeden mecz dopiero właściwie nie strzeliła bramki, nie straciła z Lechem. Czy to będzie mecz rzeczywiście tylko taki o jedną bramkę, czyli może decydować to, że ktoś strzeli i wygra?
Na dzień dzisiaj chyba jest trudno powiedzieć, tak? Aczkolwiek patrząc po pierwszej kolejce, jaka była w Ekstraklasie, to wyglądało to tak, że nikt nie chciał przegrać. I a jak się potoczy druga, no to zobaczymy. My na pewno, tak jak powiedział Paweł, jedziemy po trzy punkty i zrobimy wszystko, aby zrewanżować się za porażkę na, na jesieni dla Widzewa.
No właśnie, mam jeszcze pytanie ostatnie do Pawła. Paweł, ty właściwie na wszystkich pozycjach występowałeś. Przychodziłeś do Korony jako stoper, potem była prawa strona, czasami lewa. Jesteś gotowy grać na każdej pozycji w tej, w tej, w tej formacji?
Czy nie tylko w tej formacji, jak będzie potrzeba, to i zagram w ataku, ale tak poważnie mówiąc, no to obrońca jest od tego, żeby bronił. Oczywiście boczny musi się podłączać, natomiast ja się czuję najlepiej na prawej stronie, ale jak jest taka konieczność, żeby wystąpić na, na lewej czy na środku, to absolutnie nie widzę tu żadnego problemu.
Czyli gdyby rzeczywiście trener postawił na przykład na ciebie, na lewej stronie, to, to nie będzie to dla ciebie jakiś duży problem.
No nie, no myślę, że ta lewa noga nie jest tylko do wsiadania do, do samochodu, a więc dałbym radę.
Dziękuję.
Ale czemu chciałem, czemu na bramce nie powiedziałeś, że zagrać? Wszyscy w napadzie.
Ktoś ma pytania?
A tam jeszcze a propos Zbyszka, bo przed tamtym meczem jesiennym mówiłeś, że nie znasz żadnego piłkarza Widzewa. Tam chyba Sernasa chyba trochę poznałeś po tym ostatnim meczu.
Strzelił dwie bramki, tak. Nie, to wiadomo, zawsze, zawsze tak się mówi troszeczkę z przekorą. Ale tak jak, tak jak wcześniej powiedziałem, mecze, mecze Nie oglądam, tak, także szczerze mówiąc, nawet tak jak Paweł tutaj zrelacjonował przebieg meczu z Lechem, ja nawet nie wiem, jak grał. Nie, mówię, mówię poważnie, tak. Szczerze mówiąc, nie ma za, nie ma za bardzo dokładnie. Także tym bardziej, że to jest okres taki, gdzie, gdzie, gdzie zjechaliśmy dopiero z obozów. Długi okres nas nie było. Ten, ten pierwszy tydzień przed ligą też był taki dosyć mocno zajęty w klubie. Także wolny czas staram się poświęcać w stu procentach dla rodziny, dla żony, dla dzieci.
A dla was, Zbyszek, to zamieszanie z Nikolą jakoś tam wpływa, nie wiem, mobilizująco, demobilizująco, jest to jakieś, gdzieś to siedzi w głowie, czy nie?
Klub sportowy to jest tak jak każda inna praca, tak? Jedni przychodzą, drudzy odchodzą i z tym trzeba się pogodzić, a, a życie toczy się dalej, tak? Także yy, my robimy swoje, co, cóż, no, nasze, nie wiem, niezadowolenie czy nasz smutek i tak nic nie zmieni, i tak nie zmieni, a decyzję podjął Nikola taką, jaką podjął i, i trzeba to uszanować.
Dziękuję bardzo.